Musisz myć benzyną. Eee, witamy w silnikowni i nagramy co?
Skoda nie ma i V osiem. A nie, to nie ten odcinek.
Eee, nie, to nie ten odcinek.
<laughs> Kur...
Q and A sto dwadzieścia tysięcy z Coobciem.
O, to troszkę to. sto dwadzieścia, no tak pamiętam, stuwa magiczna granica, och i ach.
A co nie?
Ty tam należy się niespodzianka, zobacz, tam w rogu masz do odbierania.
Dobra. Czekaj.
Latającego złotego.
Gdzie to jest? O kurde.
No w prawym górnym. O dobrze, no takie złote tam.
Widzę.
Widzisz, to jaja ma i gruby trzon.
<laughs> Dobra, ja wyciągam drugi telefon, żeby przeczytać pytania do ciebie, a ty w oparciu o swoją V osiem będziesz odpowiadał.
No to raz, raz, lecimy. Jeszcze nieskończoną.
Jeszcze nie. Dobra. Jaką flotą aktualnie dysponuje Coobcio?
O, pomniejszyła się o jedno Audi, A trzy to takie najświeższe, dwa tysiące dwunasty rok.
No ale jakbyśmy tak wymienić, licząc dosłownie, żeby wiadomo ile ich było.
Tak pira z oka powiedzieć, czy, czy muszę sobie w głowie pomyśleć? Dobra, raz.
No dawaj, nie no, wymienię na głos.
No Infiniti G trzydzieści pięć Coupe Turbo, takie co już chyba z dziesięć lat ze mną jest. To pierwszy raz w życiu V Q uturbione jest. No Twin Turbo trzysta pięćdziesiąt Z czarna, o, może się przejadę nią dzisiaj, że hamulce trochę odrdzewić.
No.
Eee, też troszkę ona ze mną jest, ale w ogóle to jest śmieszny samochód, bo kurwa do dwa tysiące siódmego roku w niej dla klienta zakładaliśmy ten Twin Turbo.
Pracowałeś przy niej, jak jeszcze nie byłeś jej właścicielem.
E, tak, tak, tak. Rally Project, taka firma się nazywała w ogóle, o Boże, daleko stąd. <laughs> Kiwi ją prowadzi zresztą. E, to było to, co tam... No, a, tak, trzysta siedemdziesiąt jest, to z Ameryki, co z Basią całe wnętrze w niej tam składaliśmy, już jest cała odchamiona.
Masz siedemdziesiątkę jeszcze. Mhm.
Eee, no ma swoją trzysta pięćdziesiąt rudą, która tam stoi, biedna czeka, nie wiem, no, jak wenę po prostu na nią dostanę.
To już cztery, no.
F X czterdzieści pięć, którego silnik tutaj widzimy, złożymy i zaraz będzie na chodzie.
Pięć.
Tak, e, co tam, no Audi A cztery, to ze Szwajcarii pierwszy zakup od Damiana, co, co się nie znaliśmy tak od tej strony, tylko z siłowni.
Sześć.
A trzy takie Quattro w manualu, dwa tysiące szósty rok czarne, który się bawię.
Siedem.
Eee, coś jeszcze, o czym nie powiedziałem, najświeższy zakup ze Szwajcarii wpadło S trzy, takie osiem P, fajne, dwa tysiące siódmy rok.
O kurde, osiem.
Już jest całe poskładane.
A to S jeden weszło, czy nie?
Eee, nie, S jeden nie weszło.
Okej.
No jeszcze jest jedno takie A trzy, o którym w ogóle mam dużo materiałów, trzeba jakiś tam odcinek z tego skleić, jak to wygląda cała licytacja, tak ponagrywałem.
Dziewięć.
dziewięć. To no widzowie lepiej ode mnie pamiętają.
Ty, masz jeszcze tę Infiniti limuzynę.
Sprzedana. No Infiniti M trzydzieści siedem, taki mój najładniejszy samochód, w sumie największy.
Sprzedałeś już? Nie, nie mówię o następcy tego auta.
Kurde, zapomniałem się. No nie, F X czterdzieści pięć.
Czekaj, to było M i ten większy...
Miałem trzydzieści siedem, ja nie miałem innej limuzyny.
No, a, a ten co...
A to G, G trzydzieści siedem z napędem na cztery koła to jest mojego ojca.
Dobra, a ten co stoi tutaj w narożniku? Pod drzewem? Co to jest?
O kurwa, dwie sztuki z Ameryki, no tak, zapomniałem o nich. W ogóle za, miałem, wiesz, no najpierw tam V osiem zrobię, później się nimi zajmę.
Ale to twoje auto, tak?
Tak, bo z dwóch C jeden złoży, z Ameryki właśnie, no no.
<laughs> Okej.
To dwa razy Infiniti M pięćdziesiąt sześć, raz S K, raz nie S K, czyli jedenaście.
No, teraz się zgadza.
O ty kurwa! Bo miałem takie i chciałem sobie takie sam zrobić, tylko że z napędem na cztery koła i, i z V osiem.
To kiwi się tak nabija z tych aut, że i pod drzewo, i pod płot.
Tak, tak. No i jeszcze jeden jest, Mazda ostatnio, M X pięć N C. Z uszkodzonym silnikiem.
No właśnie, czekałem. To już jest chyba trzynaście, co?
Tak, coś takiego. No dobra, dalej nie ma co liczyć chyba. No chyba wszystkie, prawie.
Dobra. Wyciągam następne pytanie.
Tak, wszystkie.
Mm-hmm.
W Barbary wozie tyle zrobiłem, że w sumie już powinny być moje. Nie, no dobra, że
Pytanie do Coobcia. Czy dużo robiłeś starszych silników Mazdy jak F P zmodowana na F P F S A, przepraszam, z białego sześćset dwadzieścia sześć?
nigdy. Absolutnie nigdy żadnego silnika Mazdy nie, nie, nie robiłem ani nic. Fakt, że kupiłem taką Mazdę, no i jakiś tam silnik do niej tam będę składał.
To chyba tam leży.
Tak, już tam część od niego leżą, głowice przygotowane, blok przygotowany, ale to mój pierwszy raz będzie.
Mhm.
My first time.
Okej, dobra. No to w takim razie, czy podjąłbyś się obecnie roboty przy takim silniku? Jeszcze nie znasz.
Najpierw chcę poznać, muszę tam sekrety wszystkie odkryć i tak dalej.
No właśnie.
A nie akurat w tym oryginalnym japońskim, co chłopak mówi, tylko mówię o tym takim silniku, kurde, L trzy i tak dalej, te, te M Z A one się chyba nazywają. I są te Durateki Fordowe. No to w tym się teraz będę ogarniał i kurwa na taką jedną rzecz do nich kupi. Ogarniał, no swojego chcę złożyć, zobaczę, co z tego wyjdzie. Jak wyjdzie chujowa moc, to pies je jebał, nie? No, z, za niecałe trzy dyszki z wysyłką takie blokadki kupiłem do tych silników, mają pojebane rozrządy, nie na kliny, tylko takie pływające.
Okej. No dobra. Yy, czy w związku z tym, że stałeś się właścicielem M X pięć, będzie więcej Mazdy na kanale?
No to zobaczymy, no może coś tam będzie, robimy sobie testy chyba, nie? zero sto, jak ja robię, jakie Jagoda robi, jakiś sto dwieście, a to jest wolnosący taki zamulacz, no to zero sto będzie najfajniejsze, nie?
No będą...
Bo tak, bo tu mieli, to to trakcji nie ma, no.
Emocje będą, bo to technika.
Zakręt śmierci będzie fajny, ale nie ma co chyba liczyć na sto dwieście, bo to musiałem mieć czterysta koni, żeby coś jechało.
No, no.
Chociaż lekka buda czyni cuda.
Okej. Czy zaprosicie WhatsAppa na hamownię?
Ojej, a to fajnie, ja go cały czas cytuję, tak mówię, kurwa, bardzo dobra robota, nie? No to jest właśnie WhatsApp. Eee, no kurwa.
No ja tyle pytań już dostałem o to, że...
Tak?
Czy inaczej, ja za każdym razem odpowiadam, że...
A skąd kurwa chłopak jest? Z Białegostoku? To kawał drogi u nas miał, żeby na hamownię przyjechać, on chciał...
No to ktoś tutaj napisał, że blisko do Warszawy, więc może on jest z Warszawy.
No to chuj, no to tylko mi się wydaje, że nie ma problemu, zapraszamy, no kurwa, będzie profesjonalnie obsłużony.
Tak jest. Dobra, pytanie do Coobcia. Czy słyszałeś kiedyś o Nissanie Elgrand?
Elgrand nie, musiałbym na goglach teraz zobaczyć, ni chuja nie...
Posiadał silnik z Zetki, jest ośmioosobowy i wypos...
Kurwa, był u mnie taki, a to kurwa jako... Był u mnie Angol on to był i miał taką konsolę, przypomniała mi się, środkową.
Czekaj, muszę tutaj wyostrzyć na to.
Był, był.
O, coś nie chcę wyostrzyć. No ale dobra.
Też na, na jakiś remont silnika, no ale no chłopa musiałem spławić niestety, bo my samochodów z takich napędem na przykład jakby nie obsługujemy. Pamiętam, jak się do niego wchodziło, konsola środkowa była taka, taka rura, śmieszna, fajna, szpanerskie wnętrze takie było, dziwny, dziwny samochodzik.
Mhm. Czy jak ktoś przyjedzie do ciebie e, renówką z napędem na przód, to też źle.
Znaczy no wiesz co, no muszę... Generalnie takie samochody robię, owszem, na takiej zasadzie, że ktoś, zewnętrzna firma na przykład wyjmie silnik i mi dostarczy. Tak samo to, to nie chcę się bawić w wyciąganie pieców z takich jakichś tam pewno i tam jakaś instalacja gazowa i tam masz upierdalające się śruby i naćkane ciasto, chuj w dupę.
Mhm.
Jak ktoś silnik da, nie ma problemu, ale samemu się bawić od A do Z to nie.
Czyli opano- opanowałeś technikę R W D.
Tak.
Dobra.
Silnik ze skrzynią w dół i chuj.
Pytanie następne. Dlaczego dwa zero T F S I w A trzy, a nie trzy dwa V R sześć?
Mhm.
Tutaj jeszcze dalej, które jest przecież bardziej rozwojowe, ma większy moment obrotowy i lepiej brzmi.
No ale kurde, jest drogie, są to samochody, mi się wydaje, takie podmęczone, tak jak patrzyłem w Polsce, bo ta, przymierzałem się do takiego. No i ciężkie jak skurwysyn, ten przód taki przeciążony, w serii ta Audi jest takie troszeczkę podsterowne, z takim silnikiem już jest strasznie podsterowny, a dwa dużo, kurwa, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów, tak mi się wydaje na oko.
A dwa zero jest lżejsze?
A dwa, yy, kurwa, tanie części są do niego, jakieś tam pod turbo, żeby zrobić, ale coś z takim silnikiem pewno będę robił, jeżeli tata się zgodzi, bo tata sobie tam z Ameryki mu wylicytowałem yy, Audi T T z tym silnikiem trzy dwa właśnie z D S G D Q dwieście pięćdziesiąt.
O.
Ale no kurwa, dużo to pali, wiedzie na co dzień taki dwa litry T F S i pięć litrów mniej pali. No chociażby, no, no nie, nie wiem, jakoś tak się trafiło.
Okej. Dobra. Yy, yy, do, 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 do. Pytanie do Coobcia. Przez Coobcio Garage przewinęło się kilka razy silnik V Q czterdzieści D E.
No gdzieś tam nawet leży do, do poskładania. Ostatnio rozrząd do niego zamówiłem, bo jest kurwa inny jak... Znaczy przyszedł już, już wszystko inne.
Czy Coobcio może powiedzieć więcej o tym piecu? Czy dopatrzył się w nim jakiś bolączek, które można wyeliminować? Szperając w amerykańskich internetach można znaleźć informację, że roczniki od dwa pięć do dwa osiem miały wadliwe panewki na przykład.
A możliwe tam jakieś takie były, żeby załowiowe. No ten silnik akurat jest taki w miarę świeży, tam miał około czterysta tysięcy kilometrów przebiegu, z panewkami nie miał chyba problemów. O kurwa, bo miał.
No. <laughs>
Miał. No miał, ale o kurwa. Ten miał. I wpierdalał olej i stukał w nim panew i gość go z miesiąc trzymał i dopiero do mnie przyjechał takim, no no no. To poskładamy, będzie uratowany. Generalnie mi się to wydaje, że to wszystko wina oleju pięć W trzydzieści. Po prostu, no to jest samochód ciężki, kurwa w pizdę trochę się daje, ten olej się przegrzewa, traci ciśnienie oleju i, i tyle. Wiem, że tam serwis Nissana w jakichś tam modelach wymieniał gwarancyjnie panewki i gadał tak, że one są jakieś tam robione bezołowiowe, jakieś aluminiowe są czy coś, że, że są wadliwe. Ale tam chuj, jak tam panew może być wadliwa? Dobrze spasowana, dobry olej, tam kurwa i nie ma tarczy tak w zasadzie, nie?
Mhm.
A w tym silniku usprawniać co?
A...
Stopień sprężania trzeba zwiększyć, on jest odprężony, ma H dziewięć siedem do jednego, bardzo niski ma stopień sprężania.
Mhm.
Chujowy ma kolektor wydechowy, chujowy ma wydech, ma głowicę taką jak zwykły D, więc można jakieś agresywniejsze wałeczki wsadzić. I ma zakurwisty, najmocniejszy, najfajniejszy blok z wszystkich V Q. Ma bardzo duże średnicy, wał ma gruby taki, siedemdziesiąt pięć milimetrów masz otwory w bloku, więc blok jest duży, blok jest bardzo wysoki i fajny ma współczynnik właśnie długości korby do, do skoku. Fajny silnik technicznie naprawdę.
Okej, czy jeśli...
Pompa oleju ma kurwa jak H R, czyli dobrą, taką wysokowydajną, no.
O, o to... To auto nie ma problemu z magistralą w takim razie?
Będzie pewno miał, kurwa, gdzieś to jest od niego takie, kurwa, teraz zobaczę, wiesz?
A są też wzmacniane uszczelki do takiego? V Q czterdzieści?
Kurwa, inne ma.
Inne.
Inne, w chuj inne. Ale nie rozpierdolone, inne, kurwa, zupełnie inne, większe. <laughs> Kurwa, fajne pytanie, bo sobie mogę podejść i części od razu wy, wypatrzeć.
Co nie? Dobra, jeszcze...
Podejrzewam, że też ma, jak ma pompę taką mocną jak H R, to że będzie miał problem z, z tą uszczelką. Ten cztery paki zrobił i nie ma.
Mhm.
A mogę coś pierdolić, kurwa, czekaj, poszukam jeszcze tej pompy, kurwa, gdzieś się tu wpierdoliłem. Tą pompę i tak będę musiał wymienić. Czekaj, może nową, kurwa, do niego mam.
Uszczelki pod zlew, kurwa, też miał inne. Łańcuchy ma jakieś popierdolone, że, że są inne, są dłuższe, bo jest dłuższy blok. Kurwa. Łańcuszki międzywałkowe też ma inne. Pompę wody do niego zamówiłem. Kurwa, też jest inna jak w Zetce. Panewy do niego mam. Kurwa, ty wiesz co? Sorry, nie przygotowałem się na to Q and A, ale wydaje mi się, że chyba pompa oleju ma jak zwykły D silnik. I dlatego nie, bo to jest niemożliwe, czterysta tysięcy przebiegu fura i że nie wyjebało szczelki magistrali olejowej, więc on musi mieć słabszą pompę oleju z D, na milion procent, kurwa.
A powiedziałeś H R.
H, powiedziałem, że z H R ma, ale ma z D.
Okej, dobra.
Ma głowicę z D, pompę oleju ma z D, wał ma swój jakiś taki wymyślny.
Dobra, a tak, a, co, a ma coś z H R-a w ogóle? Że ci się pomieszało?
Hmm. Wiesz co, z H R to generalnie ma to, że ma wyższy blok i duże średnice panewek ma. To jest takie... A to też, to nic nie ma generalnie z H R, żadnej części wspólnej nie ma z H R.
Mhm. Dobra, jeszcze jedno pytanie tutaj od tego samego widza. Czy używanie takiego silnika w offroadzie to dobry pomysł?
I silnik on jest, pamiętasz, kiedyś stroiliśmy taką furę, ona z dołu jakimś zapłonem osiem dziewięć stopni chyba strasznie wycofana była. Ten zapłon jak się przyspieszało, to z dołu z czterdzieści czy sześćdziesiąt niutonometrów dochodziło. Bardzo fajny, elastyczny silnik, mi się wydaje, że w offroadzie jest fajny, bo takie kurwa tysiąc dwa tysiące obrotów ma takie wypierdolenie zajebiste. No jedynie, no wiadomo, pięć litrów oleju wchodzi do silnika czterolitrowego, głupota jak chuj, to trzeba jakąś albo miskę olejową, żeby z siedem litrów oleju wchodziło, plus jakąś kurwa chłodnicę oleju, żeby nie zagrzać.
Mhm.
A powinien się mało grzać, bo ma taki niski stopień sprężania, jest taki kurwa lekko się obracający, miękkie sprężyny zaworowe, wałki o małym wznosie, więc no i dobra baza do jakiejś tam modyfikacji, no.
Fajnie, dobra.
No daje się.
Cofamy się do y, lat twojego dzieciństwa. Ktoś pyta, czy y, za mało lata dostawałeś kary za przeklinanie.
Kurwa, jak byłem mały, tak za bardzo przy rodzicach nie, nie, nie przeklinałem. Z czasem ciocia powiedziała coś tam, zamknij się ty chuju, czy tam nie przeklinaj przy rodzicach, coś, coś, coś takiego może.
Okej, czyli nie stawałeś w kącie za to.
Się jej wymknęło.
<laughs> Okej.
Nie. Ale jakoś tak w domu nie, nie przeklinałem.
Mhm. Skąd Coobcio bierze wszystkie informacje na temat danych silników, specyfikacji i parametrów oraz skąd Kiwi bierze historia, to do Kiwiego to następnym razem. Skąd bierzesz te wszystkie parametry?
Kurwa, no wiesz co, co, co jak dokręca się głowicę, kupuje się uszczelkę pod głowicą i są parametry. No, jakieś tam książki, literaturę się kupuje tego Heinza. No i dwa, jeszcze jest taka strona, kurwa, Spec kropka net, czy coś takiego i tam Engine Spec chyba i tam masz kurwa opisane nawet jaką, co, co jest w jakim wymiarach i tak dalej.
Mhm, mhm.
Bardzo fajna strona. Że można się porównać sobie na przykład części, że bierze się, nie wiem, trzy i pół litrowy silnik, trzy i siedem litrowy silnik.
Okej. Można zaufać tej wiedzy tam?
Można, można, można.
Okej.
Później bierzesz taką podręcznik kropka w kropkę, kurwa, jest to samo. Albo serwisówkę Nissana się bierze. Też mam dużo tych serwisówek takich Nissana. Nawet mam do C A osiemnaście D E T, taką kurwa wydrukowaną na pięćset stron chyba.
Okej.
<laughs> Bardzo dużo fajnych rzeczy jest, jak szperę kurwa taką rozkładać, no taki w chuj, w chuj, w chuj takiej ciekawe wiedzy, no.
Dobra. E, Kuba, jak godzisz pracę z życiem prywatnym? Bo można zauważyć, że dużo czasu spędzasz w warsztacie.
Dużo, w chuj, no kobieta się wkurwia trochę, na to nie ukrywam, bo przychodzę do domu, też o tym warsztacie myślę, ale no tak, tutaj trochę ją też za, do siebie tam zabieram, ale no widzę, że trochę ją to też kurwa tam męczy, że wolałaby pojeździć ze mną na rowerze.
Hmm.
No.
A kiedy ostatnim razem jeździłeś na rowerze?
W zeszłym roku. Bo tutaj chujowo zimno i do dupy. Nie, nie, Basia do mnie raz tam przyjechała, no ale, ale to już utknęła.
W sumie, jak zaczęliśmy nagrywać, to właśnie jeździłeś na rowerze.
No. No też teraz będę jeździł, ile można tymi autami jeździć?
Do pracy, ale nie, geneza tego była inna.
O kurwa, mi prawko wyszło dwa razy.
Tak, dokładnie.
Pod rząd, ja pierdolę. A teraz wiesz co, teraz chciałem pojeździć na rowerze, a tak mówię, kurwa, złożę jeden silnik, trzeba pojeździć go dotrzeć, drugi, kurwa, złożyć, pojeździć dotrzeć.
<laughs>
Później stęsknię się za jakimś swoim samochodem, chciałem czymś swoim pojeździć, nie, bo tak ciągle autami klientów tylko kurde jeżdżę.
Mhm.
Ale chuj, na, na rowerze trzeba też pojeździć.
Okej.
Ale dużo w garażu się to, no.
Dobra. E, pytanie do Coobcia. Kiedy w końcu kupisz gumki <clears throat> do Race Logica? E.
O kurwa, jedną znalazłem, chuj wie gdzie to kupić.
Znalazłeś?
No tak, w Audi jest szyba moim. E, kurwa, no te przystawki pierdolone. Muszę zobaczyć.
Trzeba kupić jakieś uniwersalne i coś tam przy, przyłożyć.
No, no tak.
Kiedy zaczynasz robić swojego Saaba dziewięć trzy Aero? Masz Saab?
No kurwa, już jest prawie, że złożony, zrobiony.
A to, to, to czternaste auto w takim razie.
Posz... No zapomnieliśmy o nim, tak, tak, tak. No stoi taki jest rozłożony przodem, bo chciałem na nim test intercoolerów zrobić, że seryjny intercooler wypchnąłem do przodu, chciałem zobaczyć, jaka wyjdzie moc i później przypierdolić takiego grubego, wielkiego fmica. No już jest prawie furka gotowa, tam wtryski muszę wstawić.
Mhm. Czy będzie z tego odcinek?
No możemy zrobić jakieś takie strojenie Saaba, bo to nas może być ciekawe, bo to seryjne dwieście dziesięć koni, trochę większa turbina, ale kolektor wydechowy, nowszy poliftowy, wymieniony tam rozrząd i większe wtryski paliwa i wkładka jakaś K N A i, i później na seryjnym intercoolerze wystroimy, później założymy duży i dopierdolimy mocy i stestujemy. Nagramy coś pewnie.
Dobra. Pytanie do Coobcia. Czy skończyliście jakieś szkoły w kierunku mechaniki?
No ogólniaka skończyłem, tak ja wiem, no co...
A ogólniak to ogólniak.
No w podstawówce pamiętam na lekcjach muzyki z takim Pawłem Grochowskim, żeśmy się siedzieli na tylnej ławce, on miał W S K czwórkę, kurwa, i polerował se kanały, a ja w W S C trójce polerowałem se kanały, czyli taka można powiedzieć, tak, podstawówka, samochodówka, ale tak, tak stricte jakiejś zawodówki, technikum nie, chuj.
Samochodówka. <laughs> Okej. A jakaś historia, że tak powiem, z którą możesz powiedzieć, że zaczęła się twoja przygoda z warsztatem? Jak to się stało, że...
Ki- z Kiwim, Kiwi mnie przez Allegro poznał, to było...
No ale dobra, to Kiwi jak cię poznał, to już coś działałeś w branży.
Chuj, ja tam działałem, czy działałem, taki swój garażyk tam miał na fundamentowej, widziałeś tam cztery na sześć metra.
No właśnie. Czyli garaż był jeszcze wcześniej.
Coś tam se kurwa, to wiesz, klocki ojcu sobie wymieniłem jakieś takie tam proste rzeczy, kurde, na, na świeżym powietrzu sobie tam robiłem, nie?
Mhm.
I później, kurde, nie wiem, tata kupił Nissana Primerę, chciałem go coś tam usprawnić, tam kurwa sprzęgło się zaczęło ślizgać od tych kurwa nielegalnych nocnych wyścigów, yy, jak się miało osiemnaście lat i mówię, kurwa, jak to sprzęgło się wymienia, to mówię, ta skrzynia biegów się przydała krótsza, żeby lepiej zapierdalał i, i nie wiem, ja jakąś swoją skrzynię biegów wystawiłem do sprzedania.
I się pojawił Kiwi, kurwa, no, no, przez Allegro do mnie na gadu gadu napisał i, i jakoś tam zaczęliśmy razem działać. Wtedy takie, można powiedzieć, większa garażowa przygoda była. Chociaż w tym swoim garażu małym gównianym cztery na sześć metra tam primerę uturbiłem, no.
Gadu, gadu. O, no to widzisz, to... Ale to było zanim poznałeś się...
Zanim poznałem Kiwiego, no.
E, no to przygodę warsztatu.
Nie, kurwa, primerę turbo już jak poznałem Kiwiego, ja pierdolę, ten czas zapierdala. Ale na fundamentowej tam dużo drutowałem swojego czasu.
Okej. Kuba, kiedy kupisz w końcu G T R-a?
Kurde, nie wiem jakoś tak powiem szczerze, jakoś tak trochę ciągnie, bo to taki super mega kultowy wykurwisty w kosmos wóz, a tak trochę się jego boję, bo to nie może stać sobie pod chmurą, bo to tak szkoda, taki kurwa, czuję się, że takim będę niewolnikiem tego auta, wiesz, jakaś każda rysa na feldze czy coś, będę płakał, łapał się za głowę, trzeba to w garażyku będzie trzymać, zawsze wjeżdżać, wjeżdżać do tego garażu. Ja lubię taki wóz, żeby fajnie, szybki był, praktyczny. Kurwa, pojadę sobie do roboty i z powrotem i chuj, że nie muszę tak się z nim za bardzo jak cacuszkiem. Fakt, że mega fajny kultowy wóz, taki byłby zajebisty, kurwa, żeby trzymać u teścia, żeby dałem teściowi, żeby się raz przejechał, a za to y, będzie mi go tam, kurwa, dziesiątą warstwę wosku kładł.
Czyli od... No, <laughs> okej. Czyli yy, nie podoba ci się to, że...
No najpierw chciałem mieć jakąś chatę, chciałem gdzie trzymać takie fajne zabawki, żeby się nie wrastały to pod garażem, kurwa, w tym błocie.
Aha. Rozumiem. Eee, kolejne pytanie. Kiedy zlot kana ten widzów?
No to kurwa, no ty wymyśl datę jakoś, dlaczego ja mam wszystko, kurwa, wymyślać?
Eee,
No ciepło fajnie, żeby było.
nie no. Trzeba to przedyskutować. Przede wszystkim ze względu na tą całą sytuację.
No tak. Oj, możesz się skończyć ta sytuacja, kurwa, tam miesiąc, dwa, chuj, wszyscy będą mieli szczepionki.
No to słuchaj, jak się skończy...
Ty, albo zrobimy może, zaprosimy widzów, co mają szczepionki, to chyba będzie legalne.
No.
Pokażą łapę, kurwa, łapa natknięta.
A jesteś zaszczepiony już?
No prawie, no, tam brat nad tym pracuje, ratownikiem medycznym jest.
No. Rozumiem. No dobra, to ja mam teraz pytanie jeszcze ja, swoje od siebie.
O kurwa.
Chciałbym porównać wykres i omówić.
Teraz?
Tak.
A co, hamownia wolna? Ty, cisza jakaś ta kurwa, pół godziny.
Chyba tak.
No to później.
Porównać dobrze, że tak powiem, do, trzysta pięćdziesiąt, która dobrze wyszła.
Kurwa, wiesz co, najlepiej wyszła Baśki, ci powiem, bo ona ma... To, kurwa, we Wrocławiu była pierwsza taka, co najlepiej takie D wyszło i kurwa, wiesz, jaki jest sekret tych, kurwa, tych, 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 tych D, kurwa?
No.
Zostawić seryjne katalizatory, zrobić luźny wydech. I ja to się pierwszy raz w życiu wtedy, sześć lat temu na tym przekonałem.
No dobra, ale ile wyszło u Basi?
trzysta pięć koni.
trzysta pięć. No to znajdziesz H R, które były mocniejsze przecież.
trzysta trzy, poza kurwa tym waszym, ale nie byłem przy pomiarze i ten wasz Marlenkowóz kurwa był na paliwie amerykańskim, a tam było zalane osiemdziesiąt siedem oktanów, czy jakaś super mega hiper paliwo niedostępne w Europie, dlatego taka wam moc wyszła. Kurwa, zalejcie sobie.
No to chodź, porównamy to do y, siedemdziesiątki.
Dobrze. Ale z takiego H R na, na polskim paliwie, czy H R na amerykańskim paliwie?
Bo na amerykańskim, bo tam jest, że tak powiem, największa różnica.
No kurwa, jakieś pojebanie mocne.
Szok i niedowierzanie.
Szkoda, że przy tym mnie nie było, ale jakieś takie dziwnie mocna kurwa wyszła, tam widziałem, że parę razy hamowali, moc strat, wszystko się zgadzało.
Mhm.
Wyszedł mocny, kurwa, elastyczny, fajny wóz.
Dobra, to chodźmy na hamownię.
A jeszcze jedną rzecz ci powiem, jak to jesteśmy, dlaczego te H R takie fajnie wychodzą, bo one mają zmienne fazy wydechowe, a trzysta siedemdziesiąt Z nie ma. I kurwa ograniczenie trzysta siedemdziesiąt Z jest takie, że nie zmienisz wałków ssących, a kurwa w H R zmienisz te wałki ssące i sobie kurwa robisz moc dużo większą.
Aha.
Dobra, pojedziemy na hamkę.
Pokażemy to, jak to wygląda, że pięćdziesiątka mimo mniejszej pojemności W sumie to jest jeszcze tym bardziej ciekawe, bo siedemdziesiątka wypluwa więcej koni mechanicznych finalnie, co nie?
Tak. Ale, ale... Bo ona górą samą jedzie górą lepiej i na ulicy widać, że siedemdziesiątka jest szybsza, no bo jak się ścigacie, jebiecie fury do odcinki, czyli do siedmiu i pół tysiąca obrotów i ganiacie się tylko zakresem, nie wiem, pięć i pół, siedem i pół tysiąca obrotów.
Dokładnie.
Jedziecie tylko w takim zakresie. No i wychodzi na to pewno, że tam siedemdziesiątka od tych sześciu i pół do siedmiu i pół jest lepsza, no i dlatego tam trochę będzie szybsza, nie?
Okej. No, a z kolei od zera do prawie samej góry pięćdziesiątka.
Ale jak, na elastyczność jakbyście chcieli się sprawdzić, czy jedziecie...
Pięćdziesiątka się jest mocniejsza, co nie?
No, będzie mocniejsza. Będziecie, na przykład taki będzie wyścig, nie wiem, sześćdziesiąt na godzinę, jedziecie na trzecim biegu, na trzy klaksony, każdy z dołu sobie pojedzie, taka pięćdziesiąt H powinna wyjebać trzysta siedemdziesiąt.
Nie wiem, czy widziałeś ten odcinek.
Ale trzysta siedemdziesiąt jeszcze jedna rzecz, dlaczego jest taka szybka, mimo że ma mało momentu. Bo, no, trzy siedem ma dyfer, a nie trzy i pół.
Krótszy dyfer. Jest sto kilo lżejsza.
Co?
No?
siedemdziesiąt jest lżejsza?
Tak, podobno.
Kurwa, trzeba tutaj na złom podjechać i to ocenić. Tak kurwa, nie chcę mi się w to wierzyć.
Dobra, czyli ja bym proponował porównać, bo...
No.
Aha, widziałeś ten odcinek z, z tym, jak składasz V osiem?
Nie, ale widziałem, jak Marlenkę robimy.
Nie, no to chodzi mi o to, że tam rzuciłem już porównanie tych wykresów.
Kurwa i tak, widziałem ten odcinek parę razy, ale nie, nie zwróciłem na to uwagi. Ja to w nocy tak wiesz, przychodzę, jak te odcinki nasze oglądam i tam Baśka mówi, oj, to zajmie się, no pierdol już te samochody, nie?
No.
I, i kurwa, i ktoś tam rzeczywiście komentuje, mówi, któraś tam sekunda i, i kurwa, i jeb wykresy, że są porównawcze.
Tak, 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 tak. Wrzuciłem to porównanie. Dużo osób pomyślało, że ten y, mocniejszy wynik to Marleny auto, a, a właśnie, że nie.
No. Jest to Marlenka. No moc strat spoko, na którym biegu żeście go hamowali? Na czwórce, bo do, do... O kurwa, ty, na czwórce patrz, dwie paki łapie.
Hmm.
Duże koła jakieś tam amerykańskie ma.
<laughs> Inne.
To jest amerykańskie paliwo, bo na europejskim paliwie jakbym ci nałożył, to byś, kurwa, fura by nie jeździła, nie?
Dobra, i wrzuć teraz siedemdziesiątkę.
Czek, to kurwa chcę jakoś tam, kurwa, dobra, chuj tam Batmana sobie weźmiemy jakiegoś tam. A Batman miał kolektory zmienione, kurwa, ale to jest polskie paliwo u Batmana było trzysta osiem miał koni, niby podobny moment. Dobra, co byśmy założyć?
E, e, tak, siedemdziesiątkę.
siedemdziesiątkę.
Możesz wrzucić tą moją, ona wypluwa.
Twoja miała mało momentu, jakoś z dniową.
No właśnie, ale pokaż to, bo to jest właśnie...
Chuja moją ci położę, twoją pies jebał, kurwa.
Dawaj.
Moja na oleju zero W dwadzieścia, <laughs> tak?
A, no.
Pomiar zero W dwadzieścia.
Tak.
To jest moja siedemdziesiątka na oleju zero W dwadzieścia.
Ja pierdolę, nie wierzę.
No.
To bardzo dobry wynik miałeś.
No dobry miałem. A moja miała wydech, kurwa, Nismo z, z X-Pipe'em środkowym.
A pomimo tego... Pomimo tego do ilu? sześć czterysta?
sześć... No sześć, no sześć, sześć trzysta, kurwa, lepszy jest. Kurwa, mimo mniejszej pojemności, nie?
Widzisz?
Kosmos, kurwa.
No dobra, i weź...
Ale zobacz, siedemdziesiątka ma większy stopień sprężania, bo ma jedenaście do jednego, to ma dziesięć sześć do jednego, ale to ma zmienne fazy wydechowe. No kurwa, coś takie sprawniejsze są te trzy i pół litrówki.
Mhm.
Tylko że patrz, trzy i pół litrówka górą, sześć tysięcy czterysta mija i bleee, zdycha, kurwa, jakbyś nogę z gazu zszedł.
A dlaczego tak jest, że zdycha górą?
Kurwa, wałki mam nieagresywne, bo w siedemdziesiątce jak tego maksymalnego lifta dasz, to masz jedenaście i pół, jedenaście przecinek pięćdziesiąt pięć milimetra masz wzniosу, a H R ma dziesięć i pół, jest milimetr wzniosу różnicy.
Mhm.
No i siedemdziesiątka trochę ma większą pojemność, no i siedemdziesiątka ma kurwa pewno czas jakiś wałka agresywniejszy, tak jakby ma agresywniejszy wałek sące po prostu. Że ona jest tak jakby nastawiona bardzo na wysokie obroty i ma, ma, i pierd-, przez to ma mało momentu obrotowego, bo jest silnik taki jakby skonstruowany na wysokie obroty. Też kurwa kolektor sący, masz krótsze kanały w kolektorze sące, one też pierdolą moment obrotowy środkiem.
Mhm.
W Ameryce jest bardzo popularny mod, że z H R-a kładzie się do kurwa siedemdziesiątki, czyli do V H R-a kolektor sący, żeby być, być właśnie gorzej będzie od sześciu w górę, ale będzie ten dół mocniejszy. To może być kurwa ciekawe.
No dobra, czekaj.
Jak chce, chcecie sobie spierdolić charakterystykę, poprawić górę, zabrać dół, to, to, to kolektor z siedemdziesiątki być może by podszedł, tylko tam coś trzeba wiercić, pierdolić się, drutować, jakiś tam M Y trzydzieści siedem się ta modyfikacja nazywa, tam na Z jeden dostępna, nie testowałem.
Mhm. Odwracam kamerkę, żeby się pożegnać. Kubuś, bardzo dziękuję.
Ty, Kiwiego jakoś źle napisali, pokaż tam bardziej w tą stronę. Ja to jest I, W, I, K, Iwik, kurwa.
<laughs> Kubuś, żółwik lewą, bo trzymam prawą kamerę.
Żółwik.
Pozdrawiamy widzów, dziękujemy za suby. No i tak, no.
sto dwadzieścia tysięcy, ja pierdolę, nie? To tyle przebiegu nawet twoja fura Zetka nie ma.
No.
<laughs> Już przelecie, przecie.
Nawet nie jest tyle warta.
O kurwa.
<laughs> Trzymajcie się.
Następnym razem będę bardziej łysy.